Marcin, ty się dzisiaj wyspałeś?
Tak, a dlaczego pytasz?
Słuchaj, teren zabudowany, prosta droga, nie ma przejść dla pieszych, skrzyżowań, a ty jedziesz jakieś trzydzieści kilometrów na godzinę.
Paweł, a przymrozki? Ja wolę zachować ostrożność.
Słusznie, ale jeszcze troszkę zwolnisz i nas jakiś rowerzysta wyprzedzi. Taka zbyt wolna jazda też może być niebezpieczna.
Śmiej się, śmiej, ale w takich okolicznościach o wypadek nie trudno.
Ty widziałeś? Marcin, cofaj. Zostaw tutaj samochód, idź sprawdź szybciutko, co się stało, a ja przeparkuję, zabezpieczę auto.
Każdy z nas może znaleźć się w podobnej sytuacji. W miejscu, gdzie doszło do wypadku, w którym ktoś ucierpiał. Jak się zachować? Odpowiedź może być tylko jedna. Udzielać pomocy. Proszę pana. Proszę pana.
Odpowiednio zabezpieczam miejsce wypadku. Najpierw przeparkuję pojazd tak, żeby służby mogły swobodnie podjechać. A teraz telefon sto dwanaście. Halo, halo, dzień dobry. Chciałem zgłosić zdarzenie, wypadek na ulicy Rzepakowej w Krakowie. Jest jeden poszkodowany.
Starajmy się nie panikować, rzetelnie przekazać operatorowi służb ratunkowych informacje o miejscu wypadku i o sytuacji. Jeśli jesteśmy przeszkoleni w udzielaniu pierwszej pomocy, zacznijmy tej pomocy udzielać. Jeśli nie jesteście przeszkoleni, nie bójcie się pomagać. Pamiętajcie, że te pierwsze minuty po wypadku są bezcenne. One ratują życie. Jak osoba w środku?
Najgorszą rzeczą w sytuacji wypadku drogowego, jakiegokolwiek zdarzenia, kiedy możemy udzielać pierwszej pomocy, jest jej nieudzielenie. Należy pomagać. Każda czynność, którą wykonamy u poszkodowanego, żeby sprawdzić, czy oddycha, czy jest przytomny, będzie na plus. Nie jesteśmy w stanie tutaj zrobić niczego złego, co mogłoby pogorszyć jego stan. Możemy mu tylko i wyłącznie pomóc. Posłuchać instrukcji dyspozytora czy operatora numeru alarmowego, który podpowie nam, jakie czynności powinniśmy w tym momencie podjąć, co powinniśmy sprawdzić, co powinniśmy zobaczyć, jak powinniśmy się zachować. Tam też zawsze mamy jakieś wsparcie, chociażby przez telefon do czasu przybycia specjalistycznych służb.
Nadkomisarz Joanna Radwańska, proszę powiedzieć, co się tutaj wydarzyło.
Pojechaliśmy z Marcinem i nagle samochód w rowie, widzimy jedna osoba poszkodowana, zabezpieczyliśmy miejsce wypadku, wezwaliśmy karetkę, straż, bo nie mogliśmy się dostać do, do środka. Szarpaliśmy się z drzwiami, no ale nie dało się nic zrobić, więc wzywaliśmy straż, żeby nam w tym pomogła.
Bardzo dobrze zrobiliście.
Co grozi, jeśli tego nie zrobimy?
Każdy ma prawny obowiązek udzielenia pomocy osobie poszkodowanej w wypadku. Kto człowiekowi, który znajduje się w położeniu zagrażającym jego zdrowiu, a nawet i życiu, nie udzieli pomocy, a mógłby tej pomocy udzielić, no popełnia przestępstwo, które jest zagrożone karą pozbawienia wolności do lat trzech.
A co jeśli nie potrafimy udzielić tej pierwszej pomocy?
Wystarczy wezwać pomoc medyczną, zabezpieczyć miejsce zdarzenia tak, aby nie narazić nikogo na niebezpieczeństwo i to już jest ta należyta pomoc.
Tak niewiele potrzeba, żeby uratować życie.
Jednak pamiętajmy, aby do tak niebezpiecznych sytuacji na drodze nie doprowadzać. Regularnie sprawdzajmy stan techniczny naszego pojazdu, warunki pogodowe, w których się poruszamy. No jeżeli my i nasi pasażerowie uczestniczą w takim zdarzeniu, mamy bezwzględny obowiązek udzielenia tej pierwszej pomocy, bo sami możemy się kiedyś znaleźć w takiej sytuacji.
A wtedy pozostaje mieć nadzieję, że ci, którzy są w pobliżu, udzielą nam pierwszej pomocy.
Marcin, nie wiem, czy widzisz, ale spędziliśmy tutaj cały dzień.
Ale warto było.